To wygląda całkiem fajnie. To... Nie, dobra, to nie wygląda fajnie. Wow! Tak, witam was wszystkich bardzo serdecznie, moi drodzy, ja jestem Shepard, a to co widzicie tutaj to jest kolejny odcinek z GTA Online, kto by się spodziewał na tym kanale. I moi drodzy, jak pewnie widzicie po tytule i wszystkich znakach na niebie i ziemi, jakby będziemy dzisiaj robić to, co robiliśmy chyba w zeszłym tygodniu, czyli będziemy sobie kupować, znaczy będziemy wydawać po raz kolejny grube miliony po to, żeby coś ładnie wyglądało w naszym garażu i w sumie nic nie będziemy z tym dalej robić, także bardzo się opłaca. I jakby widzicie też, że to będzie Emerus, ponieważ przez wielu uważany jest jakby w dzisiejszym GTA Online, za moich czasów to było Zentorno, ale w dzisiejszych czasach, w tym momencie Emerus jest jakby samochodem uważanym przez wielu za jednego z najlepszych w tym momencie. Nie wiem, czy jest najszybszy i nie wiem, czy o to chodzi w tym, że jest, że ma być najszybszy, po prostu jest najlepszy według wielu. I nie powiem wam w sumie czemu. Po prostu słucham ludzi innych, a ja po prostu będę się na niego decydował, też dlatego, że po prostu jest ładny. <laughs> I to jest dla mnie taka przynajmniej przesłanka, ponieważ tu proszę bardzo, gdzie on jest? Karamba do góry, tutaj, ProGen Emerus, proszę bardzo. Jedyne, co mi się w nim nie będzie podobać, już widzę, to będą te jakby rozmiar tych kół, bo są totalnie nieproporcjonalne do reszty samochodu. Tu jest takie duża morda, duża dupa, a to takie tutaj, no nie wiem, to takie trochę jakiś mutant. No nieważne, w każdym razie 2,750, ja w tym momencie mam 8, no prawie 9 milionów, tak zaokrąglimy. Także myślę, że spokojnie nam tutaj na wszystko starczy, żeby sobie go wymaksować i tak dalej. Aczkolwiek, no, możecie pisać w sumie w komentarzach i to byłoby bardzo miłe, żebyście na przykład podali jakąś propozycję następnego pojazdu, którego chcielibyście, żebym zrobił. Taką może, nie wiem, miniserię albo nie miniserię, w każdym razie i tak będę sobie kupował jakieś właśnie rzeczy, bo w końcu mam nadmiar pieniędzy w tej grze. <laughs> No i właśnie możecie pisać w komentarzach i po prostu sobie to ewentualnie wybiorę i wezmę wszystkie za i przeciw. Oczywiście przypomnę, że jeżeli odcinek, kiedy ja tu się będę zamawiać, to wam to oczywiście będę przypominał. Jeżeli wam się spodoba, zapraszam do łapkowania w górę. Jeżeli nie, to zapraszam do łapkowania w dół. Wszelkie potrzebne linki znajdują się oczywiście w opisie tego filmu, gdzie zapraszam. Zapraszam również do subskrypcji i pacnięcie sobie w dzwoneczek powiadomień, żeby być na bieżąco z wszystkimi możliwymi filmami. Ja właśnie w tym momencie wydałem 2 750 000 i czuję się z tym źle. No ale trudno, życie takie bywa, tak? Bogaci ludzie też muszą jakby na coś wydawać pieniądze, a ja tutaj no raczej nie umrę z głodu, bo jakby tutaj postacie nie umierają z głodu, <laughs> także dobra, ale już bez zbędnego przeciągania. Widzimy się za chwilę, kiedy on zostanie łaskawie dostarczony do mego garażu, także <laughs> i okej, moi drodzy, witam was jakby już w kolejnej części dzisiejszego odcinka. Jak widzicie, tutaj jest moja ładnie przerobiony PR9 albo 8, nie wiem, w każdym razie też Progen.
Ferrarka bardzo, znaczy nie Ferrari, przepraszam, tylko formułka. I dzisiaj będziemy zajmować się tym oto autem. Chociaż w sumie teraz tak patrzę, w sumie te koła nie są aż tak złe, chociaż. Nie wiem, na pewno bardzo mi się podoba to, że tutaj ma te takie przeszklone drzwi. To jest taki fajny feature, to jest tak samo jakbyście, nie wiem, jak macie kompy i macie okno w swoich obudowach, to tak wiecie, to jest takie trochę plus 5 do <laughs> wyglądu waszego kompa. No i dobra. Także tak to wygląda. Oczywiście jedziemy sobie w jedno miejsce. Oczywiście będzie to Pay and Spray, który jest, zapomniałem, tu jest. O, bardzo proszę, niedaleko. Także fajnie, także póki co widzę, że mój garaż wypełnia się tylko progenami, także to akurat jest całkiem spoko. Mam jeszcze też parę ogólnie pomysłów na to, jakie można te auta jeszcze stuningować. Na pewno bardzo chciałbym sobie Jugulara może kiedyś stuningować. Na przykład chciałem sobie tego Ocelota, który przypomina te nowe Mustangi. Nie pamiętam, co to jest tutaj. W każdym razie to jest Ocelot jakiś. Co jeszcze? No i w zasadzie jakby to były są takie jakieś moje cele, no i coś jakieś z areny wojny na pewno chciałbym sobie gdzieś tam poprzerabiać, bo w sumie czemu nie? No i to w zasadzie tyle. I może spełnię w końcu swoje marzenie sprzed 5 lat, kiedy zacząłem grać w GTA Online, żeby kupić sobie czołg. <laughs> To byłoby całkiem, no, to byłoby coś. No ale dobra, przechodzimy sobie w takim razie do upiększania go. Oczywiście pancerz <clears throat> Jezus Maria, <clears throat> za 50 tysięcy, 100%, hamulce tak samo, to są osiągi, to tak samo będziemy sobie tutaj dawać wszystko na maksa, bo to nawet nie ma się co zastanawiać. Proszę bardzo. O, i wydechy. I pierwsza decyzja, jaką należy by podjąć. I takie... To wygląda jak kloce, nie wiem, czy ja chcę. Chociaż w sumie on jest cały taki klocowaty. <laughs> Nie, te w ogóle nie, to nie wiem, co to jest, jakiś platfus głupi. To są, kurde, te w sumie całkiem fajnie, ładnie wyglądają po prostu. Te są takie jakieś dziwne pod kątem i one mi raczej nie będą pasować, ale tutaj te jeszcze jest jakby jeden jest, albo nie, to jest tylko takie wrażenie. Dobra, no to niech będzie te. Specjalista też możesz kiwać głową, ja będę widział, nie? <laughs> Tak, mam tu specjalista dzisiaj, także kto z czatów to będzie wiedział, niebieski Gandalf. Wszyscy już wiemy, kto to, jak coś. Materiał wybuchowy. Nie, nie chcemy wysadzać na mojego pięknego nowego samochodu. I dobra, grill fabryczny. Tak wygląda to... Nie, na pewno chciałem, żeby to było kolorowe, to nawet bez... Ulala, ten ładny. Ten brzydki. Ulala, taką szuflę. No co ty? Kurde bela. A co tam, raz się żyje, kurde bela. Szufla jak talala. No nie? Nie? No to taka szufla.
Prędzej. No dobra, no to niech będzie taka szufla, ale... Dobra. No dobra, no mniejsza. W każdym razie klaksony. Dobra, nie, klaksony się nie bawimy. Dobra, oczywiście ksenony, jak żeby inaczej zestawy neonowe. I tu jest właśnie sprawa, ponieważ ja oczywiście wolę w czarno-czerwono, ale jaką tu dominantę kolorystyczną chcielibyśmy przyjąć? Czerwony czy czarny? Czerwony. Tak myślałem. Dobrze. <laughs> W takim razie oczywiście wszystkie tutaj podświetlenia, tył, przód, boki. Bo czemu nie 30 tysięcy, co to jest? No i właśnie. Żeby to ładnie wyglądało tutaj po prostu. Chociaż biały jak w sumie... Nie, no dobra, nie, jednak jest kijowy. Tutaj ten jest taki... No czerwony, no najlepszy, ewidentnie. Dobra, więc tak, zestawy neonowe, oznaczenia. O właśnie, no i tu przechodzimy do... Chociaż nie, 13. To wygląda całkiem fajnie. To... Nie, dobra, to nie wygląda fajnie. Wow! Ale w sumie jakby tutaj takie neony? Nie, dobrze. O! Ten wygląda całkiem dobra, czyli kamuflaż na pewno i między kamuflażem a wyścigi nark. Dobra, mam już dwóch faworytów. No i teraz na dwoje babka wróża. Ten czy ten? Ten. Dobra, <laughs> kamuflaż. Dobra, ja tu widzę kątem oka po prostu, <laughs> także spokojnie. Dobrze. Zapobiegam, dobra, to oczywiście ubezpieczenia są. Lusterka, co ja tu mogę z lusterkami zrobić? Lusterko kolor. A to nie, to ja chcę... Nie no, to w kolorze, dobra, niech będzie kolor. Tam już lotto, nie? Tablice. No to oczywiście tutaj te ciemne, bo one mi się najbardziej podobają. Lakierowanie. No i doszliśmy do tej najbardziej denerwującej, znaczy denerwującej, bardzo fajnej, aczkolwiek ja zawsze jak mam wybierać coś, to jest dla mnie dość duże, chociaż matowy, mi się po prostu podoba kolor matowy, chociaż nie, tutaj jednak nie wygląda to dobrze. Jak wygląda na przykład chromowa, dobra, nie? Jak wygląda klasyczny? Dobra, czyli klasyka wygląda gatunku w taki sposób. Mogłoby być lepiej. Metaliczny. O, taki z takim połyskiem. To byłoby ładne. O! O! Nie, wyścigowa czerwień, nie, ale tu chociaż wulkaniczna czerwień, rany boskie, ty, ale to jest taki tylko ma połysk. <gasps> Taki? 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 Może taki? Płomienna czerwień.
<laughs> Ten przedmiot został odblokowany dzięki stokrotnemu wykorzystaniu sprzyjającej aerodynamiki. Panie złoty. Żeby to raz, żeby to dwa. Kurde. Dobra, niech będzie czerwień, czerwień, wyścigowa czerwień. Brzmi jak plan. No w ogóle metalowy jakby wyglądał? Dobra, nie wyglądałby. Perłowy? O, tu możemy tak jakoś, tak. Aha, nie, ja w sumie mam to. Nie, dobra. Tu jest po prostu jest taki połysk, taki bardziej czerwonawy. No okej, that looks nice. No i dobra, teraz metaliczny. Tutaj coś się zmienia w ogóle? Chyba nie. Coś w środku się zmienia? Dobra. To tego nie zmieniam po prostu, niech tak zostaje. Kolory wykończenia. O! Co ty gadasz? A, tutaj te paski. Uuu. Uuu. Właśnie jakiś Emerus mi zajechał na osiedle. Proszę tam ciszej! Dziękuję. Tutaj, ale na przykład gdyby kolory wykończenia były... Wow! Ej, that looks nice. Na przykład... O! That looks nice too. Czerwony, no dajcie czerwony. To jest tyle. Okej, jak już czerwony, to czerwony. Dobra, emblemat ekipy, no <laughs> chyba nie. Dobra, i właśnie, no i przechodzimy też do dachu. O, żeby on był tutaj taki... Uuu. Okej, dobra, nie, brzydki. Wentylowany. Uuu. Wentylowany. Co się tu... Aha, bo to są dwa kolory, okej, czaję, czaję. Nie, dobra, widzę ewidentnie, to jest ten. Dobra, i that looks nice, that looks nice. Sprzedaj, <laughs> nie, co was. Progi, okej, dobra, i progi tutaj będziemy tak... Uuu, taką szufelkę. <gasps> A co to takie ładne? Sportowe progi kolor 1. Nie. O. O, co ty gadasz? Nie, dobra, dobra, to nie, ale tutaj, żeby taki progen GT, chociaż tutaj... Jak to będzie, czy to będzie na przykład jakbyśmy tak tutaj... Dobra, to będzie <laughs> szersze od tego, nie, to będzie wyglądać źle po prostu. Ale na przykład gdyby takie, bo to są takie... Się w kolorze rzecz jasna, chociaż ten kolor to G daje. No w sumie wygląda całkiem okej, chociaż... No dobra, tak tutaj widać jakiś taki ładny przewiew i tutaj ten... Dobra, niech będą te.
No i tutaj przechodzimy do najbardziej spornej rzeczy, bo tutaj jest bardzo dużo rzeczy, które mi się będą podobać po prostu. Może taki... Dobra, nie, przecież to jest dysza, przecież on odlecie z takim czymś. O! Ej, ale tutaj ten taki paseczek wygląda tak... O, jeszcze z napisem jakby był. Okej, uliczny i agresywny spoiler. Wow! Chociaż... Nie wiem, czy tutaj... Chociaż... Agresywny spoiler to taki... Odwzorowanie mojej natury. <laughs> Chociaż ten uliczny spoiler... Nie, bo on jest taki faktycznie, jest taki mniej agresywny, a tu jest, chodzi o to, żeby była agresja. Zapłacimy mniej. Jakby to miało jakieś znaczenie. Skrzynia biegów, o. Okej, i podejrzewam, że zostaje nam... Wiem, już wytłumaczyliście, w ogóle ja muszę wytłumaczyć, ja wiem, przepraszam, bo jest mea culpa. Ludzie pisaliście mi, że turbo nie jest to jakby odblokowanie jakiegoś nitra czy czegoś takiego, to jest moja wina, wiem. Tylko jest to po prostu jakby ulepszenie ogólnie samochodu i to chyba dodaje przyspieszenie z tego, co mi się wydaje. W każdym razie ogólnie jest to jakby taki feature dołączony do samochodu, a nie jakaś odpalana rzecz na jakiś dany moment, ale także... O, no właśnie, więc to chyba kwestia jakiegoś tam dźwięku. Nie wiem, ale możecie napisać w ogóle, w sensie napisaliście dokładnie, co to jest tam niektórzy, aczkolwiek, no. Także dziękuję oczywiście wszystkim. Dobra, chromowanie, nie, bo ja tutaj chciałem też wybrać kolor do tego. Dobra, teraz tutaj będę miał problem, bo tutaj wiem, że tutaj będę mógł ładne sobie kolorki do tego wybrać. To jest takie C, to jest takie... To jest dobra, Cheetah RR, Solar... To nie w ogóle. To nie do tych aut. Nie do tego. Nie do tego. Uhu. Aha, bo ja mam te karboniki. Ja je mam założone na swoim progenie, w sensie no, tym T20. I one są bardzo fajne, ponieważ ja wiem, że tutaj będą takie bardzo fajne i ładne akcenty, jak ja tutaj to wezmę sobie to czarne. Także to też ma swoje ten, także tutaj widzę te trzy, któreś do wyboru będą. Chromowane nawet nie patrzę. Lowriderowe to są... Tak, dobra, nawet. <laughs> To w ogóle totalnie. Muscle. No nie, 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 <laughs> nie. Jeszcze terenowe to pewnie też na pewno nie. Tunery, co to są tunery właściwie? Aha, dobra, takie kompakty. W sensie nie kompakty, tylko jakieś właśnie inne. A jak wygląda tutaj? No to są bardziej podsportowe, to jakbym jakiegoś ulicznego dziada chciałbym robić, to prędzej coś takiego bym tu włożył, aczkolwiek no to wygląda, no wygląda to spoko, mówię, tylko totalnie to nie pasuje do tego typu auta.
Szerokie to takie, nie wiadomo. No dobra, w takim razie luksusowe wejdziemy sobie w nie, fabryczne oczywiście, gdzie są te, tylko teraz które? Może takie? Okej, dobra, mam potwierdzenie z lewej strony, więc to chyba znaczy, że tak. Dobra, tu wychodzimy, z tym wychodzimy i teraz tak, kolory. I teraz bardzo ładnie to będzie wyglądać, jak ja tutaj dam czerwień teraz. Taka bardzo fajniusia, ognista czerwień, tutaj tylko takie bardziej wyraziste, to jest bardziej wyraziste. Okej, gitóweczka. I oczywiście jeszcze tutaj sobie wejdziemy w koła, czyli projekt opon, żeby ładnie to wyglądało. Kuloodporne, dym spod opon, o i oczywiście <laughs> też będzie czerwony, bo jak żeby inaczej. Na 20 koła, najdroższy chyba z tych wszystkich, chociaż nie wiem, chyba drugi najdroższy, szyby. No a jak limuzynowe. No i w zasadzie to by było tyle, no kurde, no i teraz ten Emerus wygląda całkiem, moim zdaniem, ok. I mojego tutaj głosu rozsądku też wygląda całkiem ok. Dobra, czy chcę wyjść? Tak, chcę wyjść. Dobra, i to będzie teraz w sumie w nocy. Znaczy wy i tak będziecie widzieli miniaturkę z tym i tak w dzień. Aczkolwiek tu w nocy... Zamknij ryj. Tu w no... No mówię, no i co mnie najbardziej kole w oczy, to są te małe oponki. No to no jakby tak ciutkie więcej, parę cali, no po prostu tyk, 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 albo żeby można było wybierać sobie. No to totalny kozak byłby. Ale to wygląda, nie no to akurat jest, no to już teraz to wygląda totalnie, no odjechanie. No kozak to wygląda. No kozak. Jak to wygląda w ogóle? Uuu. <laughs> Rady wyłączone, chociaż w sumie... O. Nie, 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 nie. Dobra, czyli robimy sobie małego szlifa, jak w tamtym odcinku. Znowu pomyliłem. Tak samo jak w tamtym, tak i w tym pomyliłem sobie oczywiście zjazdy. Jedziemy sobie tutaj, wyprzedzamy nawet. <laughs> Ja nawet na dwójce nie wiem, a chłopa wyprzedziłem. Pff. A, teraz tutaj. O, miał wszystko zamierzone, patrzcie, widzicie? Zamierzone, ja chciałem wam pokazać tego drifta. Nie wierzycie? To wasza sprawa, ale ja wam mówię, jaka była prawda. Vinewood, drogie fury, no czuję się jak Freeze. <laughs> Nie no, oczywiście, znaczy nie, znaczy, no, nie no, w sumie, czy to był żart? Chyba tak. Nieważne, w każdym razie, oj, patrzcie, jak ich tutaj wyprzedzą, patrzcie, oni gdzieś tam jadą, tutaj pyk, a ja tutaj, o, poboczem. Wy tak nie jeździcie w prawdziwości, nigdy, kto ma albo będzie miał prawo jazdy, nigdy tak nie jeździcie, nie przekraczajcie prędkości, bo w sumie ile ja tu mil jadę? No nie widzę tam. Prawie 200. 200 mil na godzinę to jest chyba troszkę więcej, 1 mila to jest więcej lądowa. Jedna mila jest więcej, chyba to jest 1,8, 1,4, coś takiego. No w każdym razie, no mi się wydaje, że będę tak z 250? 260 jechał? Coś takiego. Tak bym jechał. Moja szybka informacja to jest 1,6, czyli 1,6 razy 200 to jest 160.
Czekaj, 1,6, czyli 2 0, czyli siup, siup, czyli 160 razy 2. O, 310. 20. No. 320? Dobrze mówię? No. Więc 320 km na godzinę sobie tutaj w tym momencie daje. Bardzo fajnie się jedzie, tak jakby szybko minęło mi, powiem, ta podróż, bo w sumie jesteśmy gdzieś na końcu <laughs> mapy. Chociaż i tak wiem o tym, że możemy w sumie też, jeżeli tak napiszecie na przykład w komentarzach i podacie taki pomysł za dobry, możemy stuningować najszybsze auto w tej grze. Chyba to jest Devastate, jeżeli się mylę, to poprawcie. Ale możemy stuningować na pewno najszybsze auto. Mówimy oczywiście o samochodzie, nie mówimy o opresorze, który jest szybszy od samochodów, chyba wszystkich, tak mi się wydaje. No, ponieważ nawet to wczoraj chyba sprawdzałem na live'ie u Hogatego, w ogóle zapraszam na live'y, bo teraz wszyscy mamy wolne, <laughs> także będą częściej na pewno live'y. No i co? Mi się wydaje, że to byłoby na tyle akurat w tym wypadku. Znaczy w tym odcinku. Myślę, że wszystko było całkiem fajnie. Możemy dojechać sobie mogli do mojej bazy, chociaż nie wiem, to nie jest chyba raczej potrzebne. No i mówię, wszystko w tym aucie jest naprawdę, ja bym dał naprawdę temu wszystko. No ma ten fajny feature w postaci tego takiego okienka w tych drzwiach, no po prostu wygląda totalnie, totalnie kozacko. Ma fajne całą budowę całego jakby całego samochodu, jest bardzo, bardzo ładna i fajna. Natomiast te koła, no boli, boli, boli w oczy, boli w oczy, ale w sumie skoro mówicie, że to jakby Emerus jest jakby bardziej takim samochodem, który jest ogólnie, jest uniwersalny po prostu, no to myślę, że warto wam wierzyć i tak sobie to zostawimy. Bardzo ładnie to wygląda, bardzo mi się to podoba i myślę tak, w ogóle ten połysk taki bardzo fajny, to jest jak tak się podejdzie o z tej strony, to tutaj tak ładne to jest, też mi się to podoba. Siu. No, także możecie oczywiście też oceniać w komentarzach, pamiętajcie, że taka możliwość jest i oglądania i wszystkiego robienia. Także to jest gra, więc możemy sobie tutaj pochodzić. No i żeby oczywiście osoby, które mają troszkę spedanta siebie, to żeby... <laughs> Dziękuję wszystkim bardzo serdecznie, ja byłem Shepard, to był kolejny odcinek z GTA Online. Do zobaczenia, trzymajcie się, no i pa pa!
Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kinda dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop.